Odnosząc się do głównego tematu, mógłby ktoś sobie zadać pytanie, dlaczego ktoś odpowiedzialny za bezpieczeństwo państwa, bo takimi sprawami się w tej chwili w rządzie zajmuje, przychodzi na szczyty klimatyczne. Czy nie ma tu w tym jakiegoś dysonansu? Otóż oczywiście nie. Myślę, że dla wszystkich, którzy zajmują się sprawami klimatu i wszystkich, którzy zajmują się sprawami bezpieczeństwa, te sprawy są absolutnie ze sobą ściśle powiązane. Może kiedyś tak tego nie widziano, może kiedyś widziano drzewa, a nie widziano lasu. Natomiast w tej chwili wszystkie te obszary absolutnie ze sobą są związane. Jako minister spraw wewnętrznych bardzo dużą wagę przykładam do kwestii migracyjnych. To w tej chwili wśród ministrów spraw wewnętrznych w Unii Europejskiej jest temat numer jeden. To jest naszej prezydencji, którą Polska sprawuje od 1 stycznia w Radzie Unii Europejskiej. Pierwszy priorytet, jeśli chodzi o obszar spraw wewnętrznych, kwestie migracyjne. Dzieje się tutaj bardzo dużo i nikt nie ma wątpliwości, że jedną z przyczyn ruchu migracyjnego są zmiany klimatyczne, że owszem, przekłada się to na politykę w różnych krajach, ich niestabilność, mówię tutaj o państwach Afryki czy państwach Azji, natomiast praprzyczyną, czy jedną z głównych praprzyczyn tego, co się dzieje, jest to, że rośnie temperatura, jest coraz mniej wody i coraz trudniej jest w takich warunkach zapewnić godziwe funkcjonowanie sobie, rodzinie. I stąd trwająca od bardzo wielu lat presja migracyjna. Ta presja przybiera różne formy od co najmniej 11 lat, dramatyczne, z obrazkami, które wszyscy mają w pamięci, z łodziami, które wiozą zdesperowanych migrantów, z próbami przekraczania granic na siłę. To wszystko wiąże się z klimatem i politycy, którzy muszą oceniać pewne działania, zjawiska w horyzoncie dłuższym niż kadencja, niż najbliższa konferencja prasowa, muszą sobie zdawać sprawę z tego, że z tymi problemami absolutnie trzeba się zmierzyć i że nie ma większego długofalowego wyzwania niż poradzenie sobie z skutkami zmian klimatu, ale też i walka z przyczynami.